Ile razy zaliczyłeś, stary?
Stary! Nie powiem ci tego.
Czemu nie? Po prostu to wypuść z siebie.
Marek, czy wreszcie zaliczyłeś?
Można tak powiedzieć.
Ho?
Gadaj, ile razy to robiłeś.
Po co ci to?
Czuję się winny i chcę wiedzieć, czy masz więcej.
Nie powinieneś się winić. Wreszcie zaliczyłeś. Gratulacje, stary!
Po prostu gadaj, ile razy.
No dobra, ale najpierw spróbuj zgadnąć.
Czy ty tak na poważnie?
Tak! Dawaj, spróbuj!
Jesteś miłym gościem, więc pewnie zero.
Ty sobie żartujesz, prawda?
Go!
Wiesz, jak mnie nazywają na blokach?
Nie?
Nazywają mnie zawodowym łapaczem kotek.
Czyli tak to zrobiłeś. Serio łapiesz kotki?
No ta, ale spróbuj ponownie. To nie zero.
Hmm.
Zła odpowiedź.
Nawet nie zdążyłem zgadnąć. To powiedzmy, może dwa razy?
Stary? Tylko dwa? Nigdy więcej mną tak nie szczuj. Nigdy więcej.
To może mi po prostu powiesz.
No dobra. Mam dwadzieścia lasek zaliczonych.
Nie ma szans.
O J tak, w tym roku szesnaście z nich.
O stary, to niesamowite. To tak dużo!
Nie, nieprawda. Znam ludzi, którzy mają mój licznik zdublowany.
Dwadzieścia to niedużo?
No stary, Dahmer ma sto pięćdziesiąt już w tym miesiącu.
O kurde. Teraz czuję się o wiele lepiej. Spadł mi kamień z serca.
Naprawdę? No dobra, Marek. Twoja kolej. Ile ty masz zaliczonych ciał?
Jestem tak szczęśliwy. Wydawało mi się, że jestem złem. Mój wynik to sześć. Ale mam tylko pięć ciał. Trzy w piwnicy, jedno na strychu i jeszcze jedno w ogródku.